Rok ten zaczął się cieplutko, był styczeń dekady. Nikt z nas nie spodziewał się, jak potoczą się sprawy. Mówią, że w marcu jak w garcu, w tym roku panika. Niebezpieczny wirus się wydostał na świat od Chińczyka. Tak brzmi wersja oficjalna, ludzie się nabrali. Więc zapasy porobili, w chałupach się pochowali, maski pozakładali. Strach w ich oczach był ogromny, spodziewali się zagłady, spodziewali się wojny. Człowiek niespokojny, w strachu najłatwiej sterować. Zakazali nam pracować, zakazali świętować, tradycje pielęgnować. Jesteś nieodpowiedzialny, kiedy Żydzi mają święto, Hanukę zapalmy. Majowe wybory niebezpieczne przełożyli. Miesiąc później wirus był w odwrocie, z mównicy głosili: idźmy tłumnie na wybory, zabierzmy seniorów. Wtedy właśnie się zapowiadało na koniec terroru. Oczy zamknięte z uszami, a usta otwarte. Wszystkie te wasze wytyczne dla nas chuja warte. Weź nie słuchaj pierdolenia z wiejskiej jegomości, którzy oderwani są od rzeczywistości. Oczy zamknięte z uszami, a usta otwarte. Wszystkie te wasze wytyczne dla nas chuja warte. Weź nie słuchaj pierdolenia z wiejskiej jegomości, którzy oderwani są od rzeczywistości. Wirus nie dał za wygraną wirusem rządzący, także telewizję i każdy to promujący. Nie dla polityków są wprowadzane restrykcje, ty ich za to musisz słuchać i wierzyć w tą fikcję. Tak, jest tu, lecz tak być nie musi. W rządzie zdrajcy i złodzieje, żydowscy sługusi. Kurestwo ich trzeba zdusić, w zarodku niech nie kiełkuje. Do skopania łeb na łyso, tak się zdrajców traktuje. A temat szczepionki, które są nieprzebadane, wszystkie wątpliwości są bagatelizowane. A odpowiedzialność za skutki jej przyjęcia, wszystko na nas spoczywa, a nie na producentach. Można by tak cały wieczór i to czasu mało. Nie wiem, czy po tych słowach będzie ci się dobrze spało. Wkurwienie już jest w zenicie, a ja dalej nie wiem, co przyniesie nam rok przyszły, rok 2021. Oczy zamknięte z uszami, a usta otwarte. Wszystkie te wasze wytyczne dla nas chuja warte. Weź nie słuchaj pierdolenia z wiejskiej jegomości, którzy oderwani są od rzeczywistości. Oczy zamknięte z uszami, a usta otwarte. Wszystkie te wasze wytyczne dla nas chuja warte. Weź nie słuchaj pierdolenia z wiejskiej jegomości, którzy oderwani są od rzeczywistości.